Otwierajcie! Woohoo! Mel dostała jednego batonika. Ugh, a co ma Jessie? O tak! Loli! Oto sto warstw, o których mówiliśmy. Nieźle! Teraz waszym zadaniem jest zjeść to wszystko w pięć minut. Teraz to już nie jest takie fajne, co Loli? Mel się cieszy. Jest pewna, że wygra, prawda? Mniam! Takie słodkie i pyszne. Jess! Ona nadal może wygrać. Ha? Co to za strategia? Batoniki są w misce. Co teraz, Jessie? Rozgrzewa swoje ręce. Szybki kurs termodynamiki tylko dla was. Ona zaraz je roztopi. A teraz wypije. Tak. Mm. Loli! Czas ucieka! Szybko! Musisz wziąć się do pracy. Jej! Ona wybiera klasyczną drogę. Zjedz je wszystkie. Nie ruszajcie się, przynajmniej gdy Loli na was patrzy. Aha, ty geniuszu! Teraz możesz jeść do woli. I nikt, zupełnie nikt nie skończy przed Lols. Jeszcze jeden i koniec. A nie mówiłam? Koniec czasu. A to dla was przegrywy. O tak, Mel, dla ciebie też zostało. Dobra robota, Loli. Jesteś mega sprytna. Wow! Super tort! Przykro mi, Denden. Loli ma dzisiaj udany wieczór. Tymczasem biedny Denny dostaje mini torcik i jest bardzo zazdrosny. Okej, okej, smacznego. O kurcze! Oni naprawdę się wczuli. Uuu, a, takie pyszne. Ha? Chcesz trochę mega tortu Loli? W twoich snach, koleś. Och, zaraz zobaczysz. Co my tu mamy? Wygląda na to, że czeka nas niezła przygoda. Loli, dziewczyno, lepiej uważaj. Denny jest tutaj, żeby to wygrać. Ha! Aaa! Dobra robota. Hejka! Fajny lizak, Loli. I patrzcie, całe wiadro czekolady.
Smacznego, kolego. To wygląda absolutnie przepysznie. Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz! Loli! Nie ma mowy, żeby była w stanie go zanurzyć. Ugh. Nie, nie masz szans, dziewczyno. Chyba będziemy musieli to zrobić inaczej. Ech. Tak, to nie wygląda dobrze. Denny, o rety, to jest ogromne! Serio! I jest takie smaczne jak zawsze. Loli, masz jakiś pomysł? Wirowanko! Brr, brr! Zrobiła dziurę w nutelli Deniego. O rety! A teraz wkłada rurkę. To było mega proste. Udało się. Nadchodzi! O tak, ale super! Teraz twój lizaczek może dostać mnóstwo pysznej czekolady. Ale nie sądzę, żeby Denny pozwolił ci na to. Złodzieje słodyczy nie są tu mile widziani. No dalej, kolego, przetnij tą rurkę. Tak! Eee, to nie skończyło się dobrze. O kurcze! Ale bałagan! Denny! Mniam! Makaroniki, moje ulubione. Leila nie marnuje czasu. Nie dziwię ci się.
Mm.
Używa obu rąk do tych wszystkich makaroników.
Mm.
Biedna Mary dostała tylko jednego, ale jej oczy są skierowane na przysmaki Leili. I oczywiście panna Mary ma plan. O, ekstra! Twój makaronik jest naelektryzowany. Wow! Potarcie ich stworzyło magnes na makaroniki. Bardzo sprytnie.
Wow.
Teraz możesz podkradać więcej smakołyków Blondie. Patrzcie, kto jest teraz najbogatszy. Hej! Aż do ostatniego? O nie! Elektryczna eksplozja! To bardzo dużo dymu. Wszystko w porządku? Ups! <laughs> Wygląda na to, że masz teraz jakieś elektryczne super. Okej, dziewczyny, jedzmy! O kurczaki! Jaki wielki burger! Mel, co ty? O nie! Bzdęg! Czy to ptak? Czy to samolot? Nie, to pyszny burger! Średni dla Jessie. Oj, jacie, ale ci dobrze. No dalej. A mniam, mniam! Więc, e, po co w ogóle była ta serwetka? Ha! Okej, Lol, to wszystko dla ciebie. Ale jak ty to zjesz? Oto jest pytanie. Och, teraz zacznie się zabawa.
Czas na burgera! O rety, kryć się! I oberwałyście resztkami. No cóż, Loli, mam nadzieję, że masz to, czego chciałaś. Idealnie pokrojony burger, ale jakim kosztem? Och, Loli. Puszki Fanty. Takie orzeźwiające. Loli, musisz spróbować. A dla Kate? Cóż, powiedzmy, że jest w stanie pić ją długo. Ale mimo to fajnie by było mieć taki stosik. Zwłaszcza gdy ma się taki ogromny kielich do zrobienia super drinka. Loli, podoba mi się twój sposób myślenia. O rety, rety. Kate? Co to za dziwne kształty? Możesz pić przez swoje okulary? Ta technologia, rety. Okej, Lol, chyba zwróciłaś uwagę Kate. Jakiś pomysł. Pasta do zębów? O rety, prosto do pomarańczowej fanty Loli? Ha? Loli, twoje ręce zmieniają kolor. Loli jest gotowa na nowy wygląd. O kurcze pieczone! Wyglądasz wspaniale! Ha? O nie! To z pewnością nie poszło dobrze. E, co do tych e, fajnych okularów. Wieża Nutelli! O tak! Przykro mi, Loli, ale Nutella Kate to totalne spełnienie marzeń. Jemy? Tak! Super! Loli, nie bądź smutna. Ty też masz jedną. Ech, co ja mówię. Kate oczywiście ma się o wiele lepiej. Patrz na to. Rurki? Masz jakiś pomysł? Nutella do przodu. To ją powiększa. Wchodzi na krzesło. Wszystko zależy od perspektywy. Może i jest malutka, ale ta Nutella jest dla niej ogromna. Wow, Kate! Co ta dziewczyna zamierza zrobić? O nie! Jeżeli to mąka, to ona robi ciasteczka. Co się stanie z naszą małą Loli? Zaraz się dowiemy. Aha! Oto i ona. I zaraz pójdzie popływać. O rety! Zanurz, a potem weź gryza.
Kate, ty mnie zjadłaś! Ha? Uff, a więc to wszystko było tylko snem. Chyba musisz dać sobie z tym spokój. Otwierajcie! Gałki oczne? O jacie! To będzie prawdziwa gumowa zabawa. Wow, szczególnie dla Mel. Masz całą armię tych żelków. Ręce! Brak rąk dla Jess. Ech, to będzie ciężkie. To się nie uda. Ha? Hmm. Dwie ręce dla Mel? Jedna dla Jess. Nie ma problemu. Po prostu zrób klasycznego ocznego szaszłyka. Buja! Ale pyszne! Nie mówiąc o tym, jakie to jest łatwe do zjedzenia. Mmm. Okej, Jess. Racja. Nikt nie powiedział, że nie można używać stóp. Tak. Nie tak szybko, mądralo. Zasady obejmują również stopy. A niech to. Err. Uff, to z pewnością nie było przyjemne. Ale nie dla Mel. Ha? Pomocy! Ona się dusi! A! Łusz! Jess, patrz! Au! Ojejku! Auć! No nieźle, dziewczyny. <laughs> Wielkie dzięki za oglądanie! Nowe filmy pojawiają się cały czas, więc pamiętajcie o subskrypcji, dzwoneczku i komentarzach. Pa!